Czekaj, żeby nie być obliczonym, jak wielbłąd. O, lecimy? Lecimy.
No.
Gdzie wrzuciłem bryle?
Na sobie masz.
Na oczach, bo razi trochę.
O, perko.
trzy, dwa, jeden, zero. Akcja. Witajcie na kanale Wędkarstwo w Belgii Bez tajemnic. Nazywam się Mariusz.
Mateusz?
Korzystając z pięknej pogody, e, chciałbym Was zaprosić nad wodę. E, wiecie?
Do aktywnego spędzania czasu nad wodą?
Witajcie na kanale Wędkarstwo w Belgii Bez tajemnic. Nazywam się Mariusz.
Mateusz?
Korzystając z pięknej pogody, e, chciałbym Was zaprosić do aktywnego spędzania czasu na świeżym powietrzu, nad wodą, e, do polowania na piękne rybki. W związku z tematem rybek rozpoczyna się niebawem, bo już jutro, okres ochronny dla sandacza. Jak dobrze wiecie, prowadzimy na kanale e, ciekawe dyskusje na temat różnych ryb. Ostatni był fly fishing. E, kolejnym tematem będzie wędkarstwo spinningowe, a w szczególności wspaniała ryba, sandacz. Chcielibyśmy Was zachęcić właśnie do obejrzenia tej transmisji. Moim gościem jest mój kolega Mateusz, mój mistrz, który mnie uczył tej łowienia tej ryby, który przywrócił we mnie nadzieję w tą rybę. Z sukcesami oczywiście, wielkimi sukcesami.
Z wielkimi sukcesami, bo naprawdę.
I także e, może niech kolega powie parę słów na temat sandacza i te, tematu okresu ochronnego.
Tak, no zgodnie z tym, co Mariusz powiedział, od jutra obowiązuje w Belgii okres ochronny, który no niestety na wodach otwartych jakby można powiedzieć nie obowiązuje, bo łowić go wolno. Ale koledzy i koleżanki, dobrze by było wykazać się tutaj drobną etyką wędkarską i po prostu dać mu spokój na ten czas tych, tych trzech miesięcy, nawet dwóch do tego maja, żeby on sobie spokojnie się wytarł, żeby samce odchowały ikrę na gniazdach, które oczywiście, bo samce pilnują gniazd, ponieważ no, każdy złowiony sandacz z gniazda już do tego gniazda nie wraca. No i co, czym to skutkuje? Tym, że ikra zostaje wyjadana przez inne ryby, a tutaj babek jest na przykład bardzo dużo, to przez takie babki to jest moment.
Tak, babki leszcze.
No i w ten sposób no, niszczymy populację tego sandacza. A fajnie by było zadbać o nią, o tą populację, żeby no, coraz więcej ryb meldowało się na naszych wędkach.
Także drodzy koledzy, koleżanki, powstrzymajmy się, bądźmy etyczni.
Powstrzymajmy się.
Zapraszamy do szukania w tym czasie innych metod, poznawania nowych metod wędkarskich, poszukiwania innych rybek. My rozpoczynamy przygodę z okoniem, kleniem, jaziem, może inne rybki wejdą w rachubę. Bardzo Was do tego zachęcamy. Poznawajcie, uczcie się i dzielcie się pasją razem z nami,
Pomagajmy chronić naturę, a odwdzięczy nam się wspaniałymi rybami na kiju.
pięknymi rybami. Tak właśnie. I do tego Was zachęcamy. Także chcielibyśmy Was zachęcić, do, za, zachęcić, zaprosić na rozmowę, która niebawem się odbędzie na naszym kanale. Rozmowę oczywiście online, na żywo. Jeżeli będziecie, będziecie mieli jakieś fajne, ciekawe pytania do kolegi czy do mnie, zapraszamy.
Jak najbardziej zapraszam.
Na pewno Wam udzielimy odpowiedzi. Oczywiście oprócz topowych miejscówek, bo takimi informacjami to się nie dzielimy. No i to by było w sumie na tyle, tak?
Będzie mieli, będziecie mieli jakieś pytania, zapraszamy na, on, na, na, na kanał, na filmik online.
Zapraszamy na kanał Wędkarstwo w Belgii Bez tajemnic.
W każdej chwili można napisać, zapytać się.
Także zapraszamy i
Będę wiedział, to odpowiem.
widzimy się niebawem. Zapraszamy Was. Trzymajcie się. Hej.
Strzałeczka.
Dobrze?
Och, myślę, że tak, zajebiście, bo lepiej wyszło niż tamten. Przecież ja się jąkałem, kurwa, trochę.
Ja też się jąkałem, powtarzam się.
To, to nic.
To się wyjdzie.
Przynajmniej jest, kuźwa, tak, że, że wiesz, nie robisz czegoś, kurwa, nie reżyserujesz, tylko naturalnie się zachowujesz, tak? Naturalną rzeczą jest się jąkać, kuźwa. I tyle.